Witamy Was bardzo serdecznie. Bardzo, prawda?
Oj, bardzo, bardzo serdecznie was witamy. Patrzę jednym oczkiem, patrzę drugim oczkiem. Ha! Są dzieci ciężko, są! Przyszli!
Witamy Was serdecznie w Fućkowym Zakątku Biblijnym,
Gdzie będziemy czytać kolejny rozdział z książeczki Z Jezusem przez Biblię. Jesteście gotowi?
Jesteście gotowi? Bo my tak.
Ha, my tak.
Kolejny rozdział nosi tytuł Uciekinier. Opowieść o zagubionym synu na podstawie Ewangelii według świętego Łukasza, rozdziału 15. Jezus opowiedział ludziom historię o chłopcu, który uciekł z domu. Dawno, dawno temu był sobie pewien chłopiec i jego tata. Pewnego dnia chłopiec pomyślał tak. Może gdybym nie mieszkał w jednym domu z tatą, który ciągle mówi mi, co jest dla mnie dobre, byłbym szczęśliwszy? On psuje mi całą zabawę. Czy tata naprawdę chce, żebym był szczęśliwy? Czy on naprawdę mnie kocha? Chłopiec nigdy wcześniej się nad tym nie zastanawiał, ale teraz nagle nabrał wątpliwości. Poszedł więc do swojego ojca i powiedział: Tato, lepiej mi będzie bez ciebie. Sam sobie poradzę. Daj mi tylko moją część z twoich pieniędzy.
O matko.
Tata chłopca zasmucił się, kiedy to usłyszał, ale nie chciał zmuszać syna do pozostania w domu. Dlatego dał mu wszystko, czego sobie zażyczył. Syn wziął pieniądze i wybrał się w długą podróż do dalekiego kraju. Z początku wszystko układało się doskonale, ale do czasu. Młody uciekinier mógł chodzić dokąd tylko chciał i robić, co mu się podobało. Był swoim własnym szefem. Czuł się wolny jak ptak.
Ale temu tacie musiało być bardzo smutno, co?
Tak, Fućku. Czasami zdarzało mu się zatęsknić za domem, ale wtedy nakładał sobie na talerz dokładkę jedzenia, kupował parę nowych ubrań albo szedł na kolejną zabawę, aż w końcu tęsknota mijała. Jednak wkrótce skończyły mu się pieniądze i stracił przyjaciół. Nie mógł znaleźć innej pracy, więc najął się do pasania świń. Pewnego dnia był już tak głodny, że nie wytrzymał i spróbował strąków, którymi żywiły się świnie. Co ja robię? Krzyknął nagle, jakby obudził się właśnie z koszmarnego snu. Wypluł całe to paskudztwo na ziemię. Ble!
Mój ojciec jest bogaty, a ja siedzę w chlewie i jem świńską paszę. Wstał, wytarł usta i otrzepał ubranie. Wracam do domu, postanowił. Wyruszył w drogę, ale zaraz naszły go wątpliwości. Mój tata już mnie nie kocha. Zachowałem się okropnie. Tata na pewno nie przyjmie mnie z powrotem, pomyślał. Zaczął sobie nawet ćwiczyć, co mu powie na powitanie, żeby go przeprosić. Nie wiedział, że przez cały ten czas jego tata codziennie stawał na ganku przed domem i wypatrywał powrotu zaginionego syna. Po prostu nie mógł przestać go kochać. Tęsknił za tym, żeby znowu usłyszeć jego głos. Wiedział, że będzie nieszczęśliwy, dopóki go nie odzyska. Tego dnia mały uciekinier był jeszcze daleko, ale tata już go zauważył. Jak myślisz, co zrobił?
No.
Założył ręce i zmarszczył brwi. Zawołał: widzisz, masz nauczkę. Albo poczekaj tylko, młody człowieku, już ja ci pokażę.
Tak zrobił?
Nie. W tej opowieści wszystko potoczyło się inaczej. Tata zeskoczył z ganku, popędził w dół stromą ścieżką, przecisnął się przez dziurę w żywopłocie i pobiegł dalej. Jeszcze zanim syn zdążył otworzyć usta, żeby zacząć swoje przeprosiny, tata mocno go przytulił i obsypał całusami. Urządzimy przyjęcie, zawołał. Mój syn wrócił do domu. Uciekł ode mnie i myślałem, że go straciłem, ale teraz znowu jest ze mną. Jezus powiedział: Bóg jest jak ten ojciec, który nigdy nie przestał kochać swojego syna. A ludzie są jak ten chłopiec, który zastanawiał się, czy jego tata naprawdę chce, żeby był szczęśliwy.
O, tak Pan Jezus powiedział?
Tak.
Że taki jest Bóg?
Tak. Jezus opowiedział nam tę historię, żeby pokazać, jaki jest Bóg, jacy jesteśmy my sami. Żebyśmy wiedzieli, że nawet jeśli uciekliśmy od Niego gdzieś daleko, schowaliśmy się przed Nim i jesteśmy zagubieni, Bóg czeka na nas z otwartymi ramionami i pragnie nas odzyskać.
I to już koniec.
To już koniec, Fućku.
To była bardzo piękna historia, cioci Cieszko.
Tak, Fućku, chyba jedna z najpiękniejszych, jaką znam.
To ja jeszcze sobie troszkę o niej pomyślę, dobrze?
Dobrze. Ja też będę o niej rozmyślać.
<laughs> Pomyślcie o niej i wy. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.